Kolejny odcinek z super jedzeniem z TikToka. Będą m.in. mini pankejki jako płatki, jajko chmurka, winogrona jako cukierki, no i oczywiście domowa mrożona kawa. Dobra kochani, jako pierwszy przepis będzie to wrap z jajka. Mega prosty przepis. Potrzebujemy tylko jajko, sezam, ketchup i szczypiorek. Jak widzicie, dodałam masło, o czym nie mówiłam. Trzeba myć jajka.
Higiena osobista jest najważniejsza.
I teraz tak, najważniejsze jest to, żeby nam się nie rozbiło w środku żółtko. Ale musimy je jednocześnie oddzielić od siebie. W sensie żółtko od białka. Ja po prostu otwieram tego i przekładam do drugiego. Cyk. Teraz to trzeba zrobić tak, wokół. Daję na środek jajko. I oni w ogóle tam soli nie dali niczego. Nie no, ja daję sól. Dobra, i teraz tak, dali ketchup. Dajemy tu wokół. Dobra. I właśnie po to nam jest ten pędzelek, żeby ładnie posmarować. Szczypiorek, sezam. I teraz, uwaga, najważniejsze. O nie, spaliło się. O nie! Co to ma być? Czemu jemu to tak ładnie wyszło? A mi nie.
Może miał nowiutką patelnię.
Co ty masz do mojej patelni? Tam, tararam. Dobra, naprawiłam to.
Ej, wygląda identycznie.
No nie? Tylko że one jest teraz surowe, te żółtko, i ja bym to jeszcze chwilę poczekała z tym.
Widzowie, czekajcie.
Czekamy jeszcze. Możemy ściągać. Ja mam taką nadzieję, że już się zrobiło. Nie? Wszystko to musi dobrze wyglądać.
Mhm.
To zapraszam na test smaku. Dobra, pierwsze sprawdzimy, czy się żółtko wylewa. A, trochę się wyla. Uuu, patrz, patrz, patrz. Kiedyś nienawidziłam miękki żółtek, a teraz je bardzo lubię. W życiu nie jadłam w ten sposób jajka i jest naprawdę spoko. Do tego jakiś chlebek z jakimś serkiem.
Taki tościk, żeby można było to...
Taki tości. Na tości! I śniadanie mistrzów. Oceniam 3,5. Teraz zrobimy cukierki z winogron. Będzie nam jeszcze potrzebny sok z limonki. No i cukier. Pierwsze sobie je umyjemy, co? Wkładamy do miski. Polewamy drobną ilością soku z limonki, żeby też nie były za mokre. Sypiemy cukrem. Tu już myślę, że według tego, jak kto lubi. Ja lubię cukier. Żeby były fajnie Obtoczone tym cukrem. I teraz wykładamy nasze winogronka na papier, nie papier ręcznikowy, tylko papier do pieczenia, na deskę i wsadzamy do zamrażarki na kilka godzin, tak żeby zamarzły.
A few moments later.
Dobrze, kochani, sprawdźmy, jak tam nasze cukierkowe winogrona. Muszę wam się do czegoś przyznać. Wczoraj wieczorem już je wsadziłam do zamrażarki. W sensie zrobione dokładnie tak samo, jak również takie bez niczego, żeby porównać, czy jednak te 3-4 godziny wystarczą, czy jednak muszą być całą noc w zamrażarce. Te, które były 3-4 godzinki w zamrażarce, te, które były przez całą noc w zamrażarce oraz te, które były przez całą noc w zamrażarce, ale bez żadnych dodatków. Dobra, od której zaczynamy? Od tych bez dodatków?
No, spróbujmy.
Jak takie cukierki twarde. Ale sztos. Śmieszne. No zimne!
4 godziny.
Dobra. Czy te, które były przez całą noc, a te, które były 3-4 godziny, kroi się tak samo? Tak samo mam wrażenie, jakby zamarznięte. Próbujemy. Jak cukierki. Całonocne, ale dobre są. Z jednej strony krzywię się przez zimno. Sok limonkowy nie jest w ogóle kwaśny. Jest naprawdę dobre. Gdyby nie to mocne zimno, byłoby 5, a 4,5. Ale zimno! Teraz pokażę Wam, jak zrobić mini pancake'i jako płatki. Będzie nam potrzebne oczywiście składniki na ciasto do pancake'ów. Dodatkowo pojemniczek taki, jak akurat mam z Ikei, żeby nam się łatwo wyciskało te ciasto. Oczywiście duża patelnia. No na koniec polejemy je syropem klonowym i zalejemy mlekiem. O nie! Z innego filmu. Przepis od Fanki, który był przepyszny, dlatego stwierdziłam, że jego wykorzystam. Dobra, teraz muszę sobie zrobić tutaj clear, bo ja nie lubię, jak w kuchni jest brudno.
Nie lubię, jak jest syf. Po prostu Wiki przenosi to stąd, tam.
Kiedy mamy gotowe ciasto na pancake'i, przelewamy do pojemniczka.
Nic się nie ulało?
Nic się nie ulało. Zamykamy i na patelnię. I musi być bez żadnego oleju, masła, czegokolwiek. To musi być suche. I to musi być patelnia teflonowa? Taka, do której ci ciasto nie przywiera. Chwila prawdy, czy uda mi się to ładnie robić? Ojejku, jakie to jest słodkie! 9.
Dobra, widzimy się za jakieś 30.
I mamy ich 39.
I jak to teraz przewrócić?
No właśnie nie wiem. Nie powiem, jest to ciężka praca. <laughs> Trzeba dużo precyzji, żeby nie zniszczyć reszty. Lepiej zrobić dwie partie, niż tak dużo na jednej patelni, bo... No i widzicie, no i widzicie. O, widzieliście to? I patyczki to jest najlepszy sposób, żeby je obracać. Myślę, że są gituwa, więc przekładamy je do naszej miseczki. Ojejku. Dobra, zalewamy mleczkiem. Dodajemy syropiku. Okay. O kurde! Nie widzieliście tego. I przechodzimy do testu.
O, to jest dobre.
Tak?
Mhm. Są przepyszne.
Bez jaj, one smakują jak takie biszkopciki, co się kupowało po prostu suche, tylko że są mokre. Jak na razie najlepszy pomysł, no.
Bartek approve. Tutaj naprawdę to jest dokładnie.
5. 5.
Teraz na te jakże upalne dni przetestujemy TikTokowy hack na domową kawę. Potrzebujemy rozpuszczalną sypankę kawę, cukier, takie omieszadełko, gorącą wodę, mleko oczywiście, lód, który jest w zamrażarce, i jakąś fajną szklankę. Ja kupiłam właśnie fajne szklanki przez internet. Myślałam, że one są większe, ale przyszło coś takiego. Dlatego poszłam jeszcze do sklepu i kupiłam te od Magdy Gessler. Dwie łyżki. Raz. I mamy dwa. Dwie łyżki cukru. Teraz musimy to zrobić na taką fajną konsystencję pianki. Gotowe. Teraz trzeba dodać lodu. Zalewamy mleczkiem i kawą. Teraz trzeba sprawdzić, czy smakuje. Albo dałam nie aż tak gorącą wodę, jak trzeba było i się nie rozpuściło. I dałam tu więcej mleka. Ale nie smakuje mi to. Jestem w stanie pić czarną kawę, ale ta mi nie smakuje. Chyba nawet nie zasługuje na jeden. To jest zero. To jest, no sorry. No. Dobrze, kochani, teraz pokażę wam, jak zrobić wrapy ramen. Potrzebujemy zupkę chińską ramen, papier ryżowy, sezam, ser w plastrach, no i trochę oleju.
W głowie. <laughs>
<laughs> Pierwsze robimy ramen, ale trochę inaczej niż normalną zupkę chińską, a więc do gotującej się wody wrzucamy makaronik.
Krążek do hokeja, w sensie.
Jak się zrobi ten makaron, a on się raczej zrobi szybko niż późno, to odcedzamy wodę, ale tak, żeby zostało tego mokrego trochę. I dodajemy nasz miks, który był w środku oraz troszkę sosu sojowego. Chyba. Zobaczymy, jak konsystencja będzie po wsypaniu tylko tego. A, super! Mamy gotowy makaron, on się mega szybko zrobił. Nie zwracajcie uwagę na ten cały syf, który tu jest wokół.
O, ten.
Wsypujemy to. Siup. Makaronik jest ready. Na 2 sekundy trzeba zanurzyć papier ryżowy w wodzie. I raz, dwa, koniec. Cyk i pyk. I zawijamy, proszę Państwa. Raz. Makaronu myślę, że mamy tyle, że zrobimy spokojnie drugi, a może nawet jeszcze trzeci taki.
Nasze gotowe wrapiki wrzucamy na rozgrzany olej. Właśnie śmiesznie, no popatrz.
Słuchajcie, to jest coś takiego kompletnie nowego dla mnie.
Dla mnie też. A to
No ostatnio jak robiliśmy ramen na poprzednim odcinku, to wyszedł...
był pycha. Prawdopodobnie to może się okazać kolejnym hitem. O matko, ale pięknie to wygląda.
O, ten dobrze wygląda.
Myślę, że mamy to ready. Pięknie podpieczone. Wiążę z tym wielkie nadzieje, ale zaraz zobaczymy. Chcę zrobić coś, co ta laska też robiła. Powiedzmy, że prawie jak ona. Dobra, jemy. Jest mega gorące, ale jemy.
Dobra, już znam tą minę. To...
Połączenie chrupkości, czyli coś, co uwielbiam, z makaronem, który wielbię. To jest sztos. Ale to jest dobre! Powinnam trochę więcej wody zostawić w tym garnku z makaronem, żeby tu było bardziej mokro. Polałabym to jeszcze takim jakimś sosikiem. Jest to pyszne, ale za brak sosiku daję 4,5. Teraz sprawdzimy przepis na takie polskie corn dogi, czyli berlinki na patyku. Bardzo podchwytliwy przepis, ponieważ nie znam ilości składników. Jakby widzę, że jest wlewane mleko, wlewam mleko. Widzę, że jest mąka, to wleję wsypię mąkę. Soli trzeba trochę dodać. Jakieś przyprawy. Nie wiem, jakie przyprawy. Ja dam do ziemniaków, bo zgadza się kolorystycznie. Jajko trzeba dać i to wymieszać. Zobaczymy, najwyżej dodamy. Boo. Więcej mąki, to na pewno. Przelewamy tutaj, żeby potem łatwo nam było tą parówkę tym ciastem zamoczyć. Przedzielimy je też na pół. Komu się zdarzyło ugryźć parówkę z folią? Niech się przyzna w komentarzu. Te nasze paróweczki musimy nadziać na patyk. A tu mamy bułkę tartą. I teraz tak, maczamy paróweczkę w cieście, obtaczamy w bułce tartej. Takie piękne gotowe corn dogi, które ucięliśmy trochę patyczki, wrzucamy na rozgrzany olej na patelni. Idealnie na 4.
<laughs> Widzimy się za 3-4 minuty.
Nie mówię tak, bo wiem, że mi nagrywasz.
Tak zatańczyłaś, że się zarumieniły. <laughs>
Te corn dogi są ready. No dobra, powiedzmy, że takie. Z jednej strony trochę bardziej...
To nie było przekonujące.
O, ten jest ready. O, ja wszyscy zostawiam serduszka w komentarzach.
A przypniesz serduszka?
Polajkuję serduszka. I próbujemy.
Jak pachną?
Jak parówki. Zamaczamy i gryziemy.
Szału nie ma. Znaczy nie jest źle. No sam spróbuj.
Proszę, częstujcie się. Nie wszyscy naraz.
Troszeczkę jestem zawiedziona. Nie wiem czemu, myślałam, że to będzie takie bardziej pulchne ciasto, a ono jest tylko takie właśnie twarde.
Ta parówa ląduje w moich ustach. Ta parówka jakby była taka...
Taka zwykła.
No.
Moim zdaniem dwójka.
No, dwójka to dobra ocena.
Okej, a teraz to, na co wszyscy czekali. A przynajmniej ja. Czyli jajko chmurka.
O, ta z ekipy?
A, co jest nam potrzebne? Jajko. W sumie to dwa, ale tylko jedno żółtko. Dwa białka. Ostrożnie, trzeba znowu... O nie. O nie, ono już jest... I do dupy. Niestety żółtko już nie dało rady, ale białko zostanie wykorzystane. Dobra, to jest całe. Żeby nic mu się nie stało. Niech sobie spokojnie czeka tam, gdzie było zawsze. A teraz próbujemy ubić. Nie wiem, czy w tym, czy w tym lepiej. Tylko tak, ja nie mam takiego miksera do ubijania. Mam nadzieję, że to da radę. Musimy to ubić na bardzo sztywną pianę. Taką bielutką chmurkę, ale nie ekipę. Piekarnik już nam się nagrzewa. My mamy gotowe białko, więc nakładamy je na lekko naoliwianą tacę. Przynajmniej oni tak robili. Ja bym to dała na ręcznik, w sensie na papier. Bierzemy to białko i nakładamy jak chmureczkę, żeby potem to nie wyleciało stąd, nie? Ale sztos! I wkładamy do piekarnika na 180 stopni na 12 minut.
A few moments later.
12 minut minęło. W mieszkaniu unoszą się, przyznam szczerze, niemiłe zapachy jajka. I obawiam się. O, ale to wygląda! Nie mogę. Wygląda śmiesznie. Tu z kolei fajnie pachnie. Patrzcie, jak się zrobiło.
Rozpływa się?
Nie, no co ty?
A, nie, zrobiło się.
Jest na twardo, a u góry wygląda, jakby było miękkie. Trochę się boję tego zjeść, ale robię to, kochani, robię to. Za ciekawość wyglądu daję 2.